No to niedobrze, nie wiem jak to zrobić za bardzo. A dobra, wiem, tu może są jakieś podpowiedzi faktycznie. Dobra, zrobimy tak. Start. End. Dobra, tyle na razie mamy. Popłynąć przez jezioro w stronę gór. Tak. Potem popłynąć w stronę drzew i wiatraka. Wiatrak był gdzieś daleko. O, wiatrak jest tu. Co nie pomaga. Chyba że od końca muszę iść. Dobra, to ma sens, no. Na przykład muszę się udać w stronę tych gór. Tych gór? Bo to muszę popłynąć, nie? Może tych gór? Potem w stronę wiatraka. Po lewej mają być drzewa, czyli muszę tu popłynąć, czyli dobra, czyli jeszcze raz. Muszę to zrobić tak. Potem tak, żeby były drzewa po lewej, wiatrak po tej. Teraz muszę kanałem popłynąć. Dobra, teraz to ma sens, że od tej strony, no. Muszę kanałem między domem a tym czymś. Jakiś pojedynczy kamień i takie wyspy. Dobra, to chyba tu muszę. Aha, bo te są jakby ten, dobra. Są jakby wyspy. Nie wiem, dobra, między nimi przepłynę. Spróbuję tak zrobić. Teraz drogą obok domku. Teraz przez między miastem a górą, czyli tu. Potem między czymś, czego nie mogę znaleźć, teatrem a miastem. Czyli coś źle zrobiłem. Źle zrobiłem tutaj. Dobra, wracamy jeszcze raz do momentu <laughs> tego. Może, że skoro dom po prawej, że muszę tu wylądować na przykład. No, to ma sens. I teraz to jest dom, a to są góry. Muszę popłynąć jakby. Tak, i teraz teatr, miasto. Dróżka jakaś, czyli tu może? Zobaczmy, czy to ma sens. Tak, to ma sens. Teraz tu, żeby były drzewa i ten. Teraz ta droga, tak na 90%. I na start. Jesteś rozwiązaniem, czy nie jesteś? Oczywiście, że nie. A dobra, bo ten przycisk cofa, jestem głupi. Dobra, zrobię to jeszcze raz. Tylko w dobrą stronę, mi się wydaje, że po prostu zrobiłem w złą stronę. Jest, dobra, czyli coś musiałem źle zrobić, jakby w złą stronę i pewnie się teraz otworzył się, no. Jakąś podpowiedź, jakieś te różne dziwadła. To trzeba pewnie podpalić, no właśnie. Ja mam haczyk. I pewnie na haczyku trzeba robola wysadzić, tylko... No nie, trzeba tu liście trzeba wsadzić. Dobra, i pewnie coś zje. Dobra, i mamy teraz motyla, którego możemy złapać, albo nie, jednak nie możemy. I tu trzeba jakimś sposobem wody dolać. Tylko jeszcze nie wiem za bardzo jak. Coś w ogóle mamy. Artykuł z gazety, to on też się przyda do tego. O, szklanka też się przyda. Ten motyl gdzieś w ogóle odfrunął. A to na razie nieważne, bo z tego możemy szklankę wody dać. Teraz będzie można tu wlać i wyciągnąć to coś. Pewnie na haczyku trzeba będzie. Aha, tylko mało wody. O, tu odfrunął i coś zrobił. Mamy robola.
Powiem, trzeba przeciąć. Wyjąć sznurek, na którego będę mógł nawinąć ten. Nie wiem, czy tak mogę zrobić. Nie mogę tak zrobić. Może tak. Nie mogę. O, tak mogę zrobić, dobra. I teraz korek. Mogę go spuścić, czy nie? O, mogę, dobra. I teraz to nie wyciągnę tego jednak. Chyba musi być tyle wody, więc muszę coś jeszcze znaleźć, mi się zdaje. A nie, dobra, musiało się złapać po prostu, dobra. Szklane oko. Komu by tu dać szklane oko? To by się przydało. O. <laughs> No, przydało mu się. Dobra, do dowodów mogę wrzucić jeszcze ten artykuł z gazety gdzieś. Chwila, gdzie to było? O, to było tu. Nie, to jest ten konkurs, dobra. Czy jeszcze czegoś brakuje? Czy jeszcze trzeba wymyślić z tą szafką? Nie z tą szafką, z tą szafką, z dowodami. No o. Ty, coś tu ma. Jakieś kwadraty, chłop. Ma na przykład coś takiego. O, jest coś. Dobra, mamy zwłoki. <laughs> Ale głównie mamy książkę, którą trzeba tam dać chyba, mi się wydaje. Dobra, Hill Robert Bob, lewy bok. Hill Robert Bob. Hill Robert Bob. Hill Robert Bob. Dobra, to jest to. Czy ona musi iść tu? Dobra, poszukajmy tak. Ida Ray Grace Geger. <laughs> Nie wiem. Zrobię to, bo to po prostu długo będzie zajmowało. Dobra, chyba to mamy. Karteczka znowu się przydała. I tu będzie C, tu I, tu będzie ten. I tu będzie na odwrót. Dobra, mamy coś tam, jakieś krzynkę jakąś. Ale to na razie <laughs> będzie na tyle, bo jest tak gorąco w tym pokoju. Naprawdę, są najgorętszej, także do następnego razu chyba na razie. Cześć, cześć. <laughs>